Podczas Nocy Muzeów w Muzeum Historii Organów w Katowicach zwiedzających między innymi oprowadzał Michał Duźniak. Panie Michale, organów tu jest mnóstwo. Skąd te organy się tu znalazły i jak powstało to muzeum?
Muzeum powstało na skutek gromadzenia wszystkich zbiorów przez profesora Juliana Gębalskiego. To jest przede wszystkim jego dorobek. Działo się to już w latach ubiegłego wieku oczywiście. Przez ponad trzydzieści lat zbierał te wszystkie eksponaty. No i zbiera oczywiście po dzień dzisiejszy. Muzeum powstało w dwa tysiące czwartym roku. Były to sale, w których eksponowano przede wszystkim elementy organów. Natomiast w dwa tysiące dziewiątym roku powstała sala, w której w tej chwili się tutaj znajdujemy. Sala z eksponatami, z fisharmoniami, które są jakby młodszą siostrą organów, tak są nazywane te instrumenty, które między innymi służyły organistom do ćwiczenia w domu, ze względu na swoje małe wymiary.
Eksponatów bardzo dużo i można powiedzieć z całego świata.
No, czy z całego świata to, to może jest dość ryzykowne, natomiast na pewno z obszaru Górnego Dolnego Śląska i w aspekcie historycznym, ponieważ te instrumenty powstawały jeszcze wówczas w większości, kiedy ten teren należał do Niemiec, więc jest to obszar kulturowy zarówno polski, niemiecki, jak i czeski.
No ale widziałem też organy amerykańskie.
Organy amerykańskie, chodzi o fisharmonię, tak, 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 ale to jako firma.
No tak. Zebraliście tutaj rzeczywiście tyle eksponatów przy szkole muzycznej.
Tak, to jest taka placówka naukowo-badawcza działająca przy Katedrze Organów i Muzyki Kościelnej, która ma na celu przede wszystkim gromadzenie tych eksponatów, aby uchronić przed destrukcją, to gromadzenie dziedzictwa materialnego tego regionu. Z drugiej strony służy to również badaniom naukowym. Orientujemy się między innymi, jak dany organistrz z danego okresu budował takie instrumenty, jak konstruował odpowiednie jego elementy, między innymi piszczałki. Wreszcie próbujemy odzyskać to, co uległo pewnej destrukcji, co nadszarpnęła ręka lat. To znaczy na przykład działalność szkodników, drewnojadów, działalność no, złodziei kiedyś. Dzisiaj może to już tak nie jest, bo jest to chronione wszystko, w kościoły mają i alarmy i tak dalej. Natomiast rzeczywiście to, co jest w drewnie, tego no, nie wiemy do końca. Te organy są poddawane tutaj pielęgnacji, a przynajmniej ich część, która jest tutaj gromadzona.
No ale akurat drewno to specyficzny materiał, który jednak potrzebuje tej ochrony, no i odpowiedniej temperatury przechowywania, tak jak tutaj organy, to muszą mieć jednak stałą temperaturę.
Pierwotny. I, wil- i, wil- i wilgotność, i temperaturę odpowiednią. Oczywiście organy niestety są narażone w kościołach na destrukcyjne działanie. Kiedyś na terenie Górnego Śląska przede wszystkim ta destrukcja miała miejsce w obszarze zasysanego powietrza, ponieważ to powietrze było bardzo zanieczyszczone i ono bardzo agresywnie działa na podzespoły instrumentu, szczególnie na skórę, której jest dość sporo w niektórych instrumentach. Także i temperatura, i ciśnienie powietrza, i wilgotność przede wszystkim. Ta zmienność warunków czasem jest bardzo, bardzo intensywna, w zależności od tego, czy nagle wejdzie dwa tysiące osób do kościoła.
No.
Instrument reaguje. Kiedy temperatura się zwiększa, materiał się napręża.
Wilgotność odpowiednia, każdy oddycha i to skraplanie się pary tak swoje robi.
Oczywiście. Tak.
Kiedy można zwiedzać to Muzeum Organów tu w Katowicach?
Muzeum można zwiedzać przede wszystkim w godzinach jego otwarcia, <laughs> czyli poniedziałek siedemnasta dziewiętnasta, wtorek również w tych samych godzinach, w środę od jedenastej do trzynastej, w czwartek, nie wiem, czy tam godzina nie uległa zmianie, ale tam jest od szesnastej do godziny osiemnastej i w piątek również w godzinach przedpołudniowych jedenasta do godziny trzynastej oraz wtedy, kiedy dane grupy chętne indywidualnie już na telefon umówią się z prowadzącym, z kierownikiem tego obiektu, panem profesorem Gębalskim.
Czyli kto by chciał zwiedzić, to musi się jednak zapoznać chociażby w internecie, kiedy, gdzie można.
Tak, w internecie na stronie Akademii Muzycznej są informacje, jest też tam telefon, także zapraszamy serdecznie.
Nie ma problemu. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego, a rozmawiałem z panem
Michałem Duźniakiem.